Na podstawie raportu Zależność i depopulacja opracowanego przez McKinsey i Company przedstawiamy dane, które rzucają nowe światło na przyszłość Polski. Polska stoi w obliczu jednego z największych kryzysów demograficznych w swojej historii. Eksperci ostrzegają, że do końca tego stulecia populacja naszego kraju może zmniejszyć się nawet o połowę. Co to oznacza dla naszej przyszłości? Dzietność w Polsce wynosi obecnie około jeden i trzy dziesiąte dziecka na kobietę, podczas gdy do utrzymania stabilnej populacji potrzeba wskaźnika dwa i jeden. To oznacza, że z każdym rokiem coraz mniej dzieci wchodzi na rynek pracy, a liczba emerytów gwałtownie rośnie. Do dwa tysiące pięćdziesiątego roku osoby w wieku sześćdziesiąt pięć lat i starsze będą stanowiły ponad trzydzieści procent społeczeństwa. Jedna trzecia populacji to seniorzy, którzy będą potrzebowali wsparcia finansowego i medycznego. Raport ostrzega, że aby utrzymać obecny poziom życia, konieczne będzie podniesienie produktywności pracy lub wydłużenie tygodniowego czasu pracy o kilka godzin. Czy Polska będzie w stanie udźwignąć ten ciężar? Co możemy zrobić? Eksperci sugerują konkretne działania: wsparcie młodych rodzin przez ulgi podatkowe, mieszkania i elastyczne formy pracy, przyciąganie migrantów, by wypełnić lukę na rynku pracy, inwestowanie w technologie i edukację, by zwiększyć produktywność. Czy Polska jest gotowa na te wyzwania? Czy podejmiemy działania, zanim będzie za późno? Podziel się tym nagraniem i weź udział w dyskusji.